Zdradzona kobieta umieszcza w sieci film z własnej zdrady. Były facet tej kobiety zdradził ją, więc postanowiła ona zrobić to samo i wrzucić nagranie z całego zajścia do sieci. Zamiast rozpaczać, kobieta nieźle zaszalała, gdyż na nagraniu widać, że w odwecie zdradziła swojego faceta aż z trzema innymi kolesiami. Nie sądzicie, że to trochę chore? A jeśli spodobał Ci się ten film, to zostaw łapkę w górę i nie zapomnij też o zasubskrybowaniu naszego kanału. Zobacz też inne nasze materiały i odwiedź naszą stronę buzznews.pl. Cześć!